Siemaneczko, w dzisiejszym poradniku chciałbym wam pokazać, jak zmienić sobie tło w Farming Simulator 2015 lub 15, jak tam kto uważa, niech tak samo mówi. Tak więc, w opisie dam wam link do pobrania pliku o nazwie Background Menu LS15 i dam wam też link do opisu, w którym jest też opisane, jak co po kolei robić. Tak więc, gdy pobrał się wam ten plik, to przenosicie go sobie na pulpit, żeby było poręczniej, otwieracie go i tak. Od dwójki do 26 macie różne tapety, a tutaj macie taki potrzebny plik. Więc, żeby wszystko dobrze działało, wchodzicie sobie na dysk C, D, E, czy tam jaki macie, gdzie jest zainstalowany Farming Simulator 15. I wchodzicie w jego folder, w jego lokalizację i tutaj macie plik pod nazwą data s2.gar. Więc go sobie wywalacie, ale go wolę zachować, bo to różnie może być. Ale raczej to działa wszystko. I ten właśnie data s2.zip, kurde, data s2.zip przenosicie sobie właśnie do folderu Farming Simulator 2015. Już go macie tutaj i otwieracie go. Zwęzimy trochę, żeby nie przeszkadzało. Wchodzicie w menu, to już mogę zamknąć. Wchodzicie w menu i tak, powiedzmy, że weźmiemy sobie tapetę 17 i tu mamy o takiego oto Fenda, nie? I nie przenosimy tego obrazka do tego menu, tylko to, co jest nad nim, czyli plik DSS background 01. I to przenosimy sobie po prostu tutaj do menu. Akceptujemy to, bo tak będzie działało. No i chwilkę teraz będzie małe wcięcie, żeby to wszystko działało. No i oto sobie mamy taką tapetę. Już nie mamy tego New Hollanda w tym miejscu, tylko mamy właśnie takiego Fenda, nie? I jest ważne dla wszystkich tych, którzy chcą mieć nową tapetę. Ta tapeta jest tylko do rozdzielczości ekranu, wyciszę dźwięki, 16:9. Na innych rozdzielczościach to nie zadziała. Ale że jak chcecie mieć, to musicie mieć taką rozdzielczość, a jeśli jest inna, to wam nie pójdzie. Także że znowu wcięcie, bo mi Bandicam tak nagrywa. No to teraz powiedzmy weźmiemy sobie inną tapetę. Łomatko ile tego.
Powiedzmy teraz weźmy sobie dychę. I tu mamy takie oto fendy dwa, nie? I jak trawę biorą. To właśnie nie przenosimy obrazka, tylko ten plik DSS, o którym wam już wcześniej wspominałem. No i przenosimy, akceptujemy, już mogę to zamknąć. Znowu wcięcie. I mamy właśnie sobie oto taką tapetę. Tylko ta rozdzielczość musi być 16:9, na innej rozdzielczości to nie pójdzie. Ale że wam pokazałem, jak to wszystko działa. Także dzięki za to, że włączyliście ten poradnik, że wysłuchaliście. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Dodam też poradnik, jak dodać sobie kasę w tej właśnie grze. Mogę wam nawet pokazać, że ja sobie dodałem. Na przykład tutaj na Fabrique Hills miałem, właśnie mam taką sumę i od razu zacząłem sobie kampanię buraczaną. Dodałem sobie właśnie kasę przez bardzo prosty i szybki sposób. Ale to już w następnym poradniku, także dzięki za uwagę. Subujcie na mój kanał, bo będą jeszcze prawdopodobnie let's playe z tej gry.